Siemanko moi widzowie, super, że jesteście! Zapraszam Was do kolejnego odcinka, tym razem po dwudziestu sześciu tygodniach redukcji. Niestety te dwa tygodnie troszeczkę się skomplikowały, no ale zobaczmy, jak to, jak to wyszło. Najpierw waga. Waga osiemdziesiąt dziewięć kilogramów. Teraz zobaczmy brzuszek. dziewięćdziesiąt siedem centymetrów. No i oczywiście jeszcze łapka. Dwa tygodnie temu nie mierzyliśmy. Najmniej było na koniec redukcji cztery zero i pół. No ale teraz jeszcze końca redukcji nie ma, jeszcze daleko. czterdzieści jeden i pół, także dobrze, żeby już za dużo nie spadło, żeby przynajmniej było więcej niż ostatnio. Dobra. Trzymajcie się, do następnego. Cześć. Brz. By lubiły was dziewczyny, rób sześciopak, nie rób miny, bo sześciopak moje byki dawał w mig dobre wyniki. Jazda!